Sezon dwa tysiące dwudziesty czwarty to powrót do wędkarstwa po dekadzie przerwy. Wyzwania, które zmieniły moją perspektywę. Rok próby i nauki. Rok, który przypomniał mi, czym jest prawdziwa pasja. Od najmłodszych lat wędkarstwa uczył mnie tata. To on przekazywał mi swoją wiedzę. Dziś sam staję się swoim przewodnikiem. Poszukuję nowych rozwiązań, technik i staram się zrozumieć wodę. Najważniejsza lekcja tego sezonu to nie gonić ślepo za rekordami. Wędkarstwo to coś więcej. To radość z odkrywania, bliskość natury i lekcja pokory. To podejście, które gorąco Wam polecam. Każda wyprawa niosła ze sobą nową historię. Rzuty, które nigdy nie były takie same. Nowe łowiska, które skrywały swoje tajemnice i natura, której nie da się przewidzieć. Podróż pełna prób i błędów, ale przede wszystkim satysfakcji. Bywały momenty trudne, bywały porażki, ale każdy kontakt z rybą to chwile, które przypominają, dlaczego to robisz. Rok dwa tysiące dwudziesty piąty to nowe możliwości. Planuję odwiedzić jeszcze bardziej różnorodne łowiska, od dzikiej Wisły po komercyjne wody. Będą testy zanęt, przynęt i sprzętu, a także więcej przygotowań, by każdy odcinek wnosił coś wyjątkowego. To czas, by podnieść jakość produkcji i dzielić się wędkarskimi emocjami na jeszcze wyższym poziomie. Dziękuję za to, że byliście częścią tej podróży. Za każdą chwilę, dobre rady i wsparcie. To dzięki Wam ta przygoda nabiera prawdziwego znaczenia. Do zobaczenia nad wodą w kolejnym sezonie dwa tysiące dwudziestego piątego.
Life goes on, it gets so heavy. The wheel breaks the butterfly. Every tear a waterfall. In the night, the stormy night, she closed her eyes. In the night, the stormy night, away she flies.
Moja wędka, moja, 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 moja. Jest!
Dream of paradise, paradise, paradise. She dreamed of paradise, paradise, paradise.